Chrystus Woskres! Dzisiaj o jak pro Bogą, Zaproszę, e ja ludzie, jak o środowisko sprzyjające do spotkania z Bogiem, do pogłębiania, do z Bogiem. Zapraszam do obejrzenia. Jest niejaki ludzie, którzy mówią, że możemy spotkać się z Bogiem w swojemu sercu że wira to moja osobista sprawa, że ja i Bóg, i to wystarczy. I praktycznie niczego więcej, no nie, takie ludzie uważają, że im nie, nie potrzebne, że one mogą doświadczyć tej bliskości Boga w osobistych związkach. Tak, i to prawda, ale. Bogowi spodobało się tworzyć wspólnotę, Bogu spodobało się nas spasować, właśnie w dawać nam ludzi, jaki je porucz nas, jaki też idą w tym samym naprądku. Wspólnota ludzi na wokół Jezusa Chrystusa, ona może być tym sprzyjaźliwym środowiskiem, jakie pomaga nam i iść za Bogiem. Pamiętam w swojej młodości, że moje pierwsze doświadczenie Boga właśnie odbywało się w kontekście wspólnoty. Ja byłem na, na rekolekcjach, tam byli inni młodzi ludzie i wtedy ja właśnie doświadczyłem w pierwszej obecności Boga, takiej żywej spotkania z Nim. Potem ja też formułowałem się w, w, w tej i Ja w innych ludzi, Молодих, я мав це середовище, де я міг говорити про свої труднощі, ділитися тим, що я переживаю, як я бачу Бога, які я маю радості, труднощі у відносинах з Богом. Все це відбувалося власне, в контексті спільноти. Спільнота як власне, середовище, яке є середовищем сприятливим. До do spotkania do zústryči z Bogiem Kiedy e, własne tobie pochano, e, kiedy masz wspólnotę, one mogą ci tobie pomocte, one mogą tebe podtrzymać, kiedy e, ktoś w wspólnocie, nie znają ma jakąś kryzys i e, to inni mogą go podtrzymać, albo własne e, c, ce, tej karawan jakim jest wspólnota, jaki idę w przód, to może troszkę podciągnięty własne to, kto, komu może w dany, w dany moment, y, ważko, to mu własne dywleczys na, na innych, na własne y, tych, jaki, jaki, tak jak ja choć chodzić, znajdę Boga, lepsze nam je własne i nam samym, i ty zanim je lepsze y, własne to di oczyszczować te swoje ujawy probocha, jak szczony, ja nie sam, jeden taki dywny który szukają Boga, który ma to przeczucie, że naprawdę Bóg jest gdzieś blisko, jeśli są inni ludzie, którzy chcą, tak jak i ja, szukać Boga, to to jest niej mówiona wsparcie. I my, kapucyny własne w społeczności, my też mamy to środowisko, które pomaga nam i te razem za, za Bogiem, szukać Boga w wspólnotі i to mu też zauchoczyło tebesz, to szukaty, szukaty, spilnoty, szukaty, takiego środowiska, gdzie ty możesz własne razem z innymi szukaty jowo z seredzuj watis na, na wkoło Jezusa Chrysta razem z innymi. Cenna i mówię na z maty spilnotu, maty takich ludzi, jaki własne mogąć. To pomogł ty w momentach kryzysu, jak i podtrzymać e, pitryma, TTP, e, jak razem z tobą szukają e, Chrysta. Chrystos vos